Hej, witam serdecznie wszystkich miłośników rowerów MTB, szczególnie tych z okolic Mazowsza, z Płaskopolski, nazywanej przez niektórych złośliwców z południa Polski. Dzisiaj film z gatunku ścieżki lubiane i nielubiane, ulubione i nieulubione. Ta, którą chciałem Wam pokazać, jest chyba moją najbardziej ulubioną. Znajdujemy się w Warszawie, w dzielnicy Białołęka, bardzo blisko słynnego aresztu śledczego na ulicy Wałuszewskiej. I tutaj zaczyna się taki, jak już wspomniałem, mój ulubiony singielek długości lekko ponad 5 km. Na Stravie możecie go znaleźć jako singiel Długi Michałów. Chyba tak to się nazywa. I teraz takie charakterystyczne miejsce, jakby to rozpoznać. Wjeżdżamy tutaj przy szlabanie. Tutaj mamy taki krótki odcinek dojazdowy, żeby jeszcze troszeczkę się rozgrzać, przygotować się. I za chwilę będzie pierwszy skręt w prawo i od tego momentu zaczyna się właściwy segment. Postaram się przejechać w miarę szybko, aczkolwiek słyszałem, że ostatnio po większych temperaturach mnóstwo piachu jednak się pojawiło takiego suchego i nie będzie to zbyt łatwe, ale zobaczymy. O właśnie, pierwsze przeszkody. Trzeba tutaj najechać dosyć dużą prędkością. <clears throat> Pierwszy ostry zakręt w lewo. Jedę taką.
I znowu piach. Najprzyjemniej tutaj się jednak jeździ wczesną wiosną albo późną jesienią. Słuchajcie, cały czas na tej trasie jest góra, dół, góra, dół. Przewyższenie na tych 5 kilometrach to około 200 metrów. Czyli jak na Mazowsze, całkiem nieźle. Będzie lekki zjazd z takim siodełkiem do skoku i znowu podjazd. No niestety dużo gorsze warunki dzisiaj. Cześć. Ostro w lewo.
I zaczyna się slalom między drzewami. Tu po ostatnich wiosennych, wczesnowiosennych wichurach niestety trasa musiała być lekko zmodyfikowana. Dawno tutaj nie jechałem, ale nie, usunięte jednak drzewo. Tutaj był taki okrągły przejazd. Nie pamiętam, jaki jest rekord tego przejazdu, ale to teraz go umieszczę w filmie. Ja mam około 19 minut, czyli nie ma się czym chwalić. Kolejne zwały piachu. O, tutaj niestety się nie udało. Mielibyśmy taki fajny przejazd z mocnym podjazdem. O! No tak. Brak prędkości tutaj niestety spowodował to, że nie mogłem. No ale cóż, to takie życie. Podjedziemy pod górę, żeby gładko rozpocząć zjazd. Ok, jedziemy. Tak, zdaję sobie sprawę, że film nie oddaje tej frajdy podjazdów, a szczególnie zjazdów, prędkości. Ale zobaczcie, jak gdzieś to widać, jaki tu jest piasek. No, niestety znowu.
I przed nami miejsce, które można pojechać w prawo. Pokażę. Można pojechać tutaj w prawo i tam będzie dość ostry podjazd, na końcu chyba 18-17%. Ale my pojedziemy trasą niewiele łatwiejszą, ale bardziej uczęszczaną. Nie byłem tu chyba miesiąc, jednak ilość piachu mnie zaskoczyła. Jest w granicach 12%. Co oczywiście na filmie tego nie widać. I chyba dojeżdżamy do najdłuższego zjazdu na całej trasie. Przeszkoda przed nami, trzeba uważać na głowę, dosyć niska jest. No i znowu się postaram jakoś tak przejechać, żeby ominąć ten piach.
No niestety. Miałem to przejechać wiosną. Wtedy efekty byłyby zupełnie inne. Prędkości większe. A niestety. Jest jak jest. No, kolejna przeszkoda na drodze usunięta. Czyli widać, służby porządkowe pracują. Już przejechaliśmy połowę trasy. Ten odcinek jest w większości przypadków zdecydowanie łatwiejszy. Raczej w dół. I za chwilę wjedziemy w mój ulubiony fragment.
Typowy polski plener. Brzozy. Najładniej tutaj jest jesienią. Jest słoneczko. Wszystko jest kolorowe. Przejazd prowadzi lekko w dół. Także możemy się cieszyć również urokami prędkości, jak ktoś lubi. No wiadomo, że nie każdy lubi. A z pewnością wielu z nas nie lubi piachu. Na końcu ostry zakręt w prawo, w lewo i pod górę. Z tego co pamiętam, znowu będzie piaszczysty odcinek. Okej. No to atakujemy. Udało się. Mamy przejechane blisko 4 km, także już niedaleko do końca. No, piękna alejka w lesie, lekko opadająca. I piasek kolejny. A, z rozpędu poszło. O, widać, że tutaj końskie odchody, czyli miłośnicy koni również przemieszczają się tymi szlakami. Tymi szlakami.
To są skutki wichury, które były na początku tego roku. Nawet się tutaj wybrałem z kolegą i się okazało, że wzdłuż trasy padały drzewa. Także nie było to zbyt mądre i bezpieczne, ale jakoś przejechaliśmy. A przy okazji właśnie to jest moja pierwsza jazda po zmienionym napędzie. Rower jest dość leciwy, bo jest 2014 rok, a tak naprawdę z oryginału została tylko rama. A ostatnio zmieniłem napęd z 2 na 10 na 1 na 12. Także to jest pierwsza jazda i jak na razie widzę, że wszyscy, którzy mnie namawiali do tej zmiany, mieli rację. Dobra, okej. Tu znowu kolejny podjazd po piachu. Nie pamiętam, jak jechać, ale może tędy pojedziemy. Okej. Tu widać, jakieś skocznie były. Miłośnicy skoków na rowerach sobie poukładali kilka takich w lesie. Tu jest też w granicach 12-13 stopni procent. I to już jest chyba ostatni fragment. Przejechaliśmy 4,8 km, czyli nam zostało 400 metrów do mety.
I już widać końcówkę. Tam, gdzie przeszedza się las, tam jest koniec singla. I to jest praktycznie koniec tego singla. Ponad 5 km. Można by się spodziewać, że w Warszawie coś takiego ciężko jest znaleźć. Także serdecznie zapraszam, przejedźcie sobie tę trasę. Może kiedyś się tu spotkamy, jak będziecie chcieli przejechać wspólnie, to zapraszam do informacji na wiadomości prywatnej. Zdarza mi się, że tutaj jeżdżę kilka razy, tam i z powrotem. Ten odcinek chyba z powrotem jest, wydaje mi się, nieco łatwiejszy. Może z wyjątkiem tego jednego podjazdu, który teraz mieliśmy jako zjazd, aczkolwiek w dużym piachu, czyli powrót będzie na pewno bardzo ciężki. Także do zobaczenia gdzieś na trasie, trzymajcie się. Wszelkie informacje o tej trasie zamieszczę w linku poniżej. Do zobaczenia, hej, cześć.